Proszę bardzo, tu jest taki ładny kociołek z zamkniętą komorą spalania. I pojawiają się takie głosy, że kominiarze nie mogą się dotykać do tych kotłów gazowych, bo one chodzą tu w nadciśnieniu i to nie jest ciąg naturalny. To wszystko się zgadza, kochani Państwo, ale ta rura, która odprowadza spaliny, jest tak naprawdę częścią instalacji gazowej, a to się nazywa komin, a kominami zajmujemy się my, kominiarze. Proszę bardzo, te przeglądy są dlatego takie ważne. O, tu na przykład mamy zapchaną wentylację i po to te przeglądy robimy, żeby te wszystkie zagrożenia, żeby te wszystkie zagrożenia eliminować. I czy jest kocioł taki, czy taki, to nie ma najmniejszego znaczenia, jak fachowym okiem raz w roku, zgodnie z przepisami, się na to wszystko zerknie. Bardzo dziękuję i serdecznie pozdrawiam. O, teraz, teraz działa dopiero pięknie. I tutaj proszę zobaczyć nasze kochane gołąbki na dachu napsociły i tutaj nawrzucały. Jeszcze raz bardzo dziękuję i serdecznie pozdrawiam.